Cześć! W dzisiejszym odcinku pod lupę bierzemy styl rockowy. Mając na myśli styl rockowy, pojawiają się takie skojarzenia jak spontaniczność, luz, bunt, koncerty. Oczywiście, aby taki klimat uzyskać na sesji zdjęciowej, od, trzeba zadbać o makijaż, stylizację modelki. Natomiast również ułożenie ciała ma tutaj duże znaczenie. Dzisiaj mam dla Was przygotowane trzy pozy, które właśnie ten klimat nam podbiją, jeszcze bardziej wyeksponują. Jesteśmy w dużej hali magazynowej, gdzie nie ma podłogi, ale jest za to bardzo dużo piachu. My to wykorzystamy. Natalia będzie kopać w, w piach, piach się uniesie, zdjęcie będzie o wiele bardziej dynamiczne i podkreśli nam ostry, rockowy charakter sesji. Zobaczcie, jak nam się to udało zrobić. Druga poza, którą dzisiaj wykorzystamy, to będzie oparcie się o tą naprawdę bardzo fajną, obdrapaną ścianę i kucnięcie. Zaraz to zrobimy. Natalia, oprzyj się o ścianę i po prostu sobie kucnij. I najważniejsze, żeby to zrobić jak najbardziej swobodnie, byle jak, nonszalancko. Tutaj ma być widać luz. Ręce mogą też gdzieś tutaj byle jak sobie tutaj zwisać. Natalia jest oparta o palce. Nie o pięty, tylko o palce. Głowa może być wyżej, oparta o ścianę i chodzi o to, żeby to było jak najbardziej swobodne, swobodne, takie byle jakie. To jest najbardziej odpowiednie do stylu rockowego. Na żywo, czy tutaj na filmie, może ta poza nie robi aż takiego wrażenia, natomiast zobaczcie, jak to fajnie wychodzi na zdjęciach. W dzisiejszym odcinku zależy mi na tym, aby pokazać spontaniczność, luz, który towarzyszy stylu rockowemu. Dlatego trzecia poza to będzie po prostu rzucanie włosów do tyłu. Jest to poza dynamiczna, mamy pazur, naprawdę efektowna na zdjęciach. Zobaczcie sami.